No to chodzi, ja mi się ciągnąć nie chce.
No ale tego to nie można było wziąć.
<laughs> A, no wygraną.
Ale ty miłosierny, jaki Judasz.
Tak. <laughs> Kielecka.
A Kielecka! To jest obrona kielecka. <laughs> Zobacz, Kielecko!
Co jest?
Ty, przecież Turas jest, k***a, on Kielecko zagrał. Skąd on to wie? Ty, czyli jedna Kielecka to nie są takie... Taki, taki... Nie, to naprawdę to, to ludzie grają.
O.
Jakieś banialuki tu sadzisz, ty nie.
Dal jej. Ja tu mogę jej p***ć, a nie ty. No i konia hetmanem bij. No konia hetmanem.
Kolejny, nie, czekaj, czekaj, ty. Chuj mata podstawił. Mat na E sześć. Amelciarz pisnęła.
No E sześć.
Czy to jest E sześć?
<laughs> E sześć.
Nie!
Pod...
Dobrze. A ja to się nie wykosztuję więcej jak...
No.
No, trzy tysiące.
Co? Cię chyba powaliło.
Mikołaj!
No, Mikołaj.
Mikołaj! Mikołaj!
Mikołaj.
Amelia tam od pleców weszła. Bito, bito, no nie!
Szachy mu daj. Miksu.
No Mikołaj, no!
Szachy gońcem. Na, na każdym...
Mikołaj!
Amelcia!
Amelia, Amelia! To głupia Amelcia!
Dobra, ale... Nie, to...
To sztuka. Mam nadzieję, że już się zakorzeniło na zwoju.
No nie wiem.
Zakorzeniło się? Jak zrobić roszadę?
Zamienić.
Ale jak zamienić?
Chyba, ale mechanicznie, co trzeba przyciągnąć na co?
<laughs>
Gońca na wieżę.
Ja p***ole.
Królową na wieżę, sorry.
Jaką królową?
No to kurwa gówno na wieżę.
To jest król! Królowa to jest ta w czapce, w sensie no z koroną. To mi się kurwa rzucił na mnie.
O killa mi zajumał! O kolejny mi kill!
O, kila mi zajumali, no.
No, tak wystartowało.
Typowy kurwa, typowe dziecko K S-a dostanie. I z Kałasznikow and Book. Very great synergy.
Jest book. There is a book.
Z głuchoniemym. Na migi zaraz nam pokaże ta jet.
No, of course I have a job. My job is stealing. You.
O, dobra. Zagraj.
Ty, dlaczego ty jeszcze nie odpalasz?
Kurwa.
Nie odpalasz.
Ja to jestem.
Wykręcił jak na rondzie. Bo to teraz klipy wchodzą. No i gdzie? No gdzie? No mogę, no.
O kurwa.
No Miki, ty jesteś naprawdę głupawy. Masz takie zastoje mentalne.
Ale może nie zauważy.
Jak w mordę strzelił. Chyba to jest o ta... Ta chata. Tu dziś będzie wioska niedaleko.
Tak wtedy itemów szukałem. Ty chu... <laughs> Kurwa, no nie mogę. No chuj tam!
Klikłam! Nie chcą!
Ja p***ole, no... Ale to na chuj to żeś k***a ciągła, no. Po kiego grzybasz tego króla żeś tam macała?
Ja tylko go klik...
Macała.
Ja tylko go klikłam.
Wy do, do tyłu tym królem teraz. I teraz szach. Wierzą. Matko, k***wa bosko. Na szczęście ten przeciwnik jest i***tą. Nagle go lśni. Nie, nie klikaj tego.
We read a newspaper.
To razem się pisze. Newspaper razem. Papier, news papier, no kurwa, news papier. News papier.
Left pub.
I, I teraz tak.
A, to ja mam gońca tutaj.
Jak załóżmy on odejdzie nawet, nie wiem, na B pięć, to ty to bijesz, on hetmanem ci bije i ty się tam wp***asz. To, to poleci ta wieża, ale to za chwilę. No czekaj, kurwa, nie telep się. <laughs>
Dwa idę. Wodzu! Dwa!
Kaj żeś tam wlo...
So basically, so basically, my dog just jumped out from the window and I have to go and fight him, find him. So you need, we need to surrender this game, otherwise I'm gonna get banned.
We must surrender.
I need to save my dog. He just jumped from the window and I and I live on the fifth floor in the building. He probably broke his his legs.
Nie ma mega! To by Maciejką w dupie.
Jak nie masz, od pustego łba ci się odbija fala dźwiękowa i przechodzi przez mikrofon znowu. To ty nie wiesz, że tak to działa? Tempaku j***ny?
Aż mi piesek przez ciebie zaczął miauczeć.
<laughs> Co?
Przecież jest, to jest kieleckie, zapomniałeś?
No tak, tak, no tak.
Przecież tam psy dupami szczekają, a bociany pionowo startują. Ale ty, ty nie możesz.
Co ty robisz tymi pionkami? Co ty, co ty zrobiłeś jakoś...
To piramidka jest, to kosmity takie zbudowali.
Jezu.
No właśnie.
No.
Piramida!
To tylko, tylko, że tu lawa jest.
Pakuj ten mandżur.
Pomóż! Pomóż!
Przecież to jeden pająk, się nie zażygaj. <laughs> Pomóż, pomóż! Jak jakaś taka anime dziewczynka coś pisnął. Masz głos jak świński kaszel.
Reprezentant młodzieży. Roku do żul, roku w mieście.
Ty, jaki to jest cep! Pomyśl, Miki. Potencjał na zdobycie wieży. Mikołaj!
No.
Co to znaczy?
To, że chyba chuj ci w dół.
A.
Tylko w wolnym tłumaczeniu. To miało być pytanie czy stwierdzenie?
Odpowiedź.
Na co odpowiedź? Jak nie było pytania.
Nie wiem. No co jest? Liga mi się nie otworzyła!
O, fajny. Ale nie gram tym chuj.
Ta zwalny monitor z pięchy, to się załaduje.
Będzie do rolki. Ostatnio z rolki to ten Ezreal najlepszy wyleciał.
O Jezus, no trzeba ligę jeszcze raz włączyć, to by się czyniło. Andrzej, ja tu zaraz... Jezu, Andrzej, ja się chyba <laughs> rozmnożę samodzielnie zaraz.
<laughs> Jaka groźba. Nie rób tego. Nine, nine. Najpierw kuniem. Zaszachuj. Kuniem. Szach kuniem.
A którym?
Szach koniem. Szach koniem to jest jedyna podpowiedź. O kurwasz jego mać.
<laughs>
No.
Ale, ale on mi tak zrobi, a ja mu tak, więc chuj.
Ty tępy ch... tam stoi wieża.
<laughs> Jest
Jaki filtr, co ty chrzonisz?
filtr.
Wygląda jak transwestyta i już.
Dawidek też tak wygląda i chuj.
No ale Dawidek to to Dawidek. Dawidek marzy o takim wyglądzie. No w końcu ten cel zbieramy. Co ty odpierasz?
<laughs> Patrz.
Na psychiatryk. Spokojnie, psychiatra na pewno dogląda tutaj sytuację. Co mi tam grzebiesz? No, co to przełączysz? Jak zwierzu. Też jeździ tymi kartami jak jakiś opętany. Jak pier... Ty no. Jesteś pier... Chyba jesteś tak troszkę. Na pewno. <laughs> Niewątpliwie. Kurde, Kajon tam wlazł. Ty, on już chyba C to zaprejmował, ty. No i ta i ta jakiś. Czup. Bij to. Bij to.
No jak bi?
No k***a pionki? Tylko dobrym pionem to zbił, o tym właśnie, tak.
A, dobra, myślę, że...
Ty no, o chuj do końca.
On chyba wszystko sprimował.
O chuj do końca.
On jak miksy gra primowami.
Jeszcze mata podstawił.
Ty, ale jak tutaj, jak tutaj pionki biją? Też tak po skosie, czy jak?
Nie.
Nie, biją do tyłu.
Tu, tutaj do tyłu biją i w przelocie jak koń.
Czekaj, nie. Nie, bo...
Jak w warcabach.
Czekaj, dobra. A.
Przyszedłem powiedzieć, iż...
Gdzie ty masz tutaj widełki?
Zamknij mordę.
No a czym widełki? A wieża k***a to gdzie pójdzie? Przecież tam koń broni na tym.
Przyszedłem powiedzieć,
No kaj tam leziesz!
Czekaj, tutaj?
Tak tutaj! Na swojego gońca widełki! No ty czub jesteś, czub!
Czekaj, <laughs> czekaj, gdzie tutaj? A nie, tutaj!
Ty, wiesz to...
A!
Wiesz co są widełki?
Dobra.
No.
Idiota. Co mruczysz na mnie, idiota?
Mm. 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 O kur... A!
Ty, ty jesteś jakiś niepoważny?
To się.
Ty chyba no, specjalnie tego pięćset elo nie chcesz mieć. To jeszcze ci kunia zdobędzie. Ty, to jest mat. Nie, nie! No, takim... No tak. Ale ładny maciur. Nie, Miki tego nigdy nie znajdzie, nie ma mowy. Ty k***a. Jak ty żeś to zrobił?
<laughs> A widzisz.
Dobra, nie, to było strzelenie. Pa, jednak. Zaskoczyłeś. Jestem dumny z ciebie, Miki. To jest teraz kolejna rzecz, której ty się musisz nauczyć, żeby mieć wyższe elo. Jakiejkolwiek taktyki.
Ja to mam. Tylko...
Jakby takiego myślenia jakiegokolwiek logicznego w tych szachach, a nie, że ruch po prostu, żeby po prostu pójść. No i to skąd kolejny k***a, słaby ruch. O Boże, no właśnie, to jest, ja cię je... Przecież to było trzeba bić. Dlaczego żeś... Ty. Ty, podstawił! Nie dość, że ty żeś mu gońca podstawił, to on potem hetmana. Jak to się, jak to się w ogóle dzieje, no? Te partie są niesamowite. Tutaj grają tacy p*** umysłowo, że to świat takich nie widział.